Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Dariusz Pogorzelski, witam Państwa. Zapraszam na Polski Punkt Widzenia. Zaproszenie do naszego programu tego wieczoru przyjął pan poseł Andrzej Melak, członek Społecznego Komitetu Budowy Pomników Prezydenta Lecha Kaczyńskiego i ofiar katastrofy smoleńskiej. Witam, panie pośle, szczęść Boże.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie pośle, jak pan sobie wyobraża pomnik ofiar katastrofy smoleńskiej?
Trudno go sobie wyobrazić, każdy ma pewne jakieś oczekiwania, ale rozpisany konkurs, dzisiaj ogłoszony, da odpowiedź w ciągu kilku miesięcy. Jest już wybrana także komisja konkursowa, złożona z wybitnych przedstawicieli sztuki, architektury. Jest także przedstawiciel rodzin, które zginęły w Smoleńsku, pani Ewa Kochanowska, co gwarantuje, myślę, że bardzo trafny będzie wybór. Konkurs nie jest zamknięty, jest rozpisany i prac może przyjść bardzo dużo.
Ale pan jako osoba, która straciła w tej katastrofie swego brata, pana Stefana Melaka, pan ten pomnik widzi jako taką bryłę bardziej tradycyjną czy bardzo nowoczesną, no bo różne są w tej chwili trendy, różne są kierunki w rzeźbie, w sztuce.
Ja myślę, panie redaktorze, że powinien nawiązywać do klasyka, do klasyków. To jest jednak, to przemawia najbardziej do ludzi, ma być wymowny zarówno w swej formie, także i wielkości.
Mhm.
Musi nawiązywać w jakiś sposób do tego, w którym miejscu będzie usytuowany i odpowiadać.
A właśnie, bo będzie ten pomnik usytuowany w miejscu u zbiegu ulicy Karowej i u zbiegu ulicy Krakowskie Przedmieście na skwerze księdza Twardowskiego. To jest tuż obok hotelu Bristol. Hotel Bristol z kolei sąsiaduje z Pałacem Prezydenckim, czyli można powiedzieć, jest no tuż obok Pałacu Prezydenckiego. To jest dobre miejsce pana zdaniem dla tego pomnika?
Myślę, że właściwe, chociaż ja zawsze myślałem o tym, że będzie postawiony w miejscu księcia Józefa Poniatowskiego, przynajmniej pan prezydent, a pomnik księcia Józefa pójdzie na te miejsce, w którym był przed wojną, w czasie gdy stał tam Pałac Saski.
Przed wojną.
A ten Pałac Saski należy odbudować, bo to też jest symbol Rzeczypospolitej.
Jeszcze przypomnijmy naszym widzom, którzy może nie znają Warszawy, nie znają historii Warszawy, Pałac Saski stał przy obecnym placu Piłsudskiego i Grób Nieznanego Żołnierza jest częścią kolumnady tego pałacu.
Znaczy, zostały tylko kolumny.
Tak. Z kolei pomnik, drugi pomnik, pomnik prezydenta Lecha Kaczyńskiego będzie także przy Krakowskim Przedmieściu.
Tak.
Przy ulicy generała Michała Tokarzewskiego-Karaszewicza, to takie symboliczne też miejsce.
Tak, owszem, więc myślę, że musimy się troszkę uzbroić w cierpliwość. Czekaliśmy 7 lat. Dzisiaj padły już zdecydowane słowa i podano terminy. Trwa zbiórka. Trzeba apelować do wszystkich tych, którzy czują się w obowiązku złożyć część swoich pieniążków na ten pomnik. To ma być faktycznie dar narodu, gdzie liczy się każda złotówka, każdy grosz. Taki ma mieć wydźwięk.
Mhm. Panie pośle, pomniki będą, konkurs rozpisany. Już zebrano około 1 000 000 złotych, to jest suma jeszcze niewystarczająca, rozumiem, żeby dopełnić tego dzieła i jakby wypełnić tę ideę upamiętnienia ofiar katastrofy.
Oczywiście, bo przecież na same nagrody konkursowe pójdzie prawdopodobnie i przygotowanie, rozpisanie konkursów na kilkaset tysięcy złotych, więc uważam, że zbiórka dopiero w zasadzie się rozpoczyna. Gdy będą już pierwsze projekty, gdy będzie już rozstrzygnięty sąd konkursowy, wtedy chyba będzie apogeum datków, wpłat, bo wielu, cały naród w zasadzie, nie tylko w Polsce, ale wielu Polaków za granicą, zarówno w Stanach Zjednoczonych, w Europie, w Azji, na każdym kontynencie, chce mieć swój wkład w tym, by te upamiętnienie tak długo oczekiwane powstało i zaistniało.
Pomnik ma powstać jeden przy krakowskim Przedmieściu przy Karowej, drugi przy ulicy Tokarzewskiego-Karaszewicza. No właśnie, czy powstanie? No bo okazuje się, że cały czas władze miasta są przeciwne budowy tych pomników. No i jest wielki znak zapytania dotyczący mianowicie tego, czy stołeczny konserwator zabytków wyda zezwolenie na budowę tych pomników w tym miejscu.
Panie redaktorze, jest czymś niezrozumiałym. Ginie elita narodu, ginie były prezydent Warszawy, prezydent Polski, prezydent na uchodźstwie. Giną ci, którzy z całym swoim życiem, dorobkiem służyli Polsce i Warszawie. I Warszawa jako jedno z nielicznych miast w Polsce tyłem ustawia się do tego projektu. To jest wstyd, hańba dla tych, którzy widzą taką małość w tym, co robią.
A z czego to pana zdaniem wynika? To jednak jest pewna niechęć, pewna zawiść. Z czego to wynika, że prezydent Warszawy mówi nie, musi postawić na swoim, żeby tych pomników nie było?
Myślę, że to nie tylko wpływ pani prezydent Warszawy, ale także władz Platformy Obywatelskiej, której zadaniem było zamieść katastrofę smoleńską pod dywan. Chodziło o jak najszybsze zapomnienie, przygrzebanie tego, by ślad po tym, co się stało, nigdy nie wrócił i nigdy nie był.
Ale to naiwność jest, panie pośle, dlatego że wiadomo, że po takiej tragedii społeczeństwo nie jest w stanie zapomnieć. To nie ma możliwości, żeby zapomniało tak szybko i tak nagle. Zbyt wiele kontrowersji, zbyt wiele niewyjaśnionych sytuacji i tak dalej, że ta dyskusja będzie się toczyć.
Ale rozbujano, panie redaktorze, społeczeństwo w ten sposób, że jest straszliwy podział. Ten podział nienaturalny w naszym społeczeństwie, chociaż zawsze były oczywiście frakcja jedna, frakcja druga, nie zgoda całkowita nigdy nie prowadzi do czegoś dobrego. Zawsze muszą być pewne sprawy, które są sprzeczne, bo ze sprzeczek wynikają później dobre rzeczy. Tylko to trzeba szukać konkretów, płaszczyzny porozumienia i dlatego zarówno prezydent, jak i pan były premier, pan Kaczyński, prawda, dążyli w swoich przemówieniach do tego, by załagodzić, by szukać płaszczyzny porozumienia, by dążyć do zakopania tych rowów, bo tylko to gwarantuje spójny rozwój Rzeczypospolitej.
Donald Tusk.
Przeciwko faktom nie wolno absolutnie kruszyć murów.
Panie pośle, a co się stanie, jeśli rzeczywiście nie będzie zgody stołecznego konserwatora zabytków na budowę tych pomników w wskazanych przez Komitet Społeczny miejscach?
Ja myślę, panie redaktorze, że nastąpi pewnego rodzaju Ostudzenie głów, że
Ale tego ostudzenia nie ma już od 7 lat. To ja mam wątpliwości, czy w ciągu najbliższych kilku miesięcy to nastąpi, jak przez tyle lat nie było.
czy pan redaktor wierzył kiedyś, że za jego życia upadnie Związek Radziecki?
No nie wierzyłem.
No widzi pan, więc wyroki boskie są nieprzewidziane. Przecież tam także są podobnież ci, którzy wierzą, którzy dają wyraz i dowód, że chodzą do kościoła, modlą się, więc myślę, że wszystko z góry przejdzie i trafi oświecenie jakieś Boże.
A może trzeba będzie... A może temu oświeceniu trzeba będzie w jakiś sposób pomóc, panie pośle, na przykład znowelizować ustawę o ochronie zabytków.
To jest niezbędne.
O ochronie zabytków.
Zawsze prosił jeden o to Pana Boga, żeby mu pozwolił wygrać w totolotka. Pan Bóg powiedział, daj mi szansę i wyślij chociaż kupon. Więc tu też być może, że tak trzeba zrobić.
Panie pośle, dzisiaj też kolejna ważne wydarzenie związane z katastrofą smoleńską. Okazuje się, że dopiero po 7 latach od tej tragedii zapadł pierwszy prawomocny wyrok dotyczący osób, które przyczyniły się do nieprawidłowego zorganizowania tej wizyty prezydenta Lecha Kaczyńskiego i całej delegacji państwowej w Katyniu w 2010 roku. Pan generał Paweł Bielawny został prawomocnie już skazany na półtora roku więzienia w zawieszeniu za niedopełnienie obowiązków. Panie pośle, dlaczego to tak długo trwało?
Panie redaktorze, przecież pan Bielawny nie był generałem, gdy polska delegacja z panem prezydentem na czele narodowa wylatywała do Smoleńska i do Katynia. Został nagrodzony za to, co zrobił, awansem na stopień generalski, a dowódca Borów, generał Janicki, także został nagrodzony wyższym stopniem oficerskim. Więc ich poczynania, które były niedopatrzeniem, lekceważeniem, a być może świadomym działaniem, doprowadziły do tego, że zostali wyróżnieni. Tak jak pani Kopacz została marszałkiem Sejmu, <clears throat> później została premierem, pan Arabski poszedł w ambasadory, a dzisiaj widzimy, jak te osoby i ci, którzy dzierżyli władzę w owym czasie, pełnili odpowiedzialne funkcje, tak jak pan Radosław Sikorski, mówią, zeznając przed sądem, że o niczym nie wiedzą. Ta wizyta była załatwiana na czwartym, piątym szczeblu administracji i ministerstwa. Myślę, że ten wyrok jest znamienny i potrzebny.
A pana niepokoi, panie pośle, pana niepokoi to, że Półtora roku po przejęciu władzy przez Prawo i Sprawiedliwość, do tej pory prokuratura, która też już jest jakby zmieniona, nie postawiła żadnego zarzutu innym osobom, które no też ewidentnie były odpowiedzialne za przygotowanie tej wizyty. Proces pana Arabskiego toczy się z powództwa prywatnego części rodzin.
Panie redaktorze, półtora roku to nie jest taki długi okres czasu. Przekopać się przez setki tysięcy stron, czy dziesiątki tysięcy stron wszystkich materiałów, które są dostępne dla prokuratury, to jednak wymaga sporo czasu. Poza tym, jak pan wie, nie można wystąpić, nie wolno strzelać z wiatrówki do słonia. Trzeba mieć naprawdę mocne dowody, odnaleźć je, znaleźć świadków, a przede wszystkim mieć pewność, że akt oskarżenia, który zostanie skierowany, będzie właściwie oceniony przez skład sędziowski, który też budzi spore zastrzeżenia. Proszę zobaczyć, co się wyrabia w sądach.
No ale tutaj, panie pośle, sąd zadziałał, rzeczywiście skazał osobę winną, utrzymał w pełni wyrok pierwszej instancji, który wytknął całą listę zaniedbań byłego wiceszefa BOR-u.
Mordercy, bandyci.
Natomiast w tej chwili no, nic się nie zanosi, żeby kolejna, to przecież wiemy, że tych osób odpowiedzialnych, współodpowiedzialnych było więcej. Z inicjatywy pana ministra Antoniego Macierewicza do Prokuratury Krajowej zostało skierowane zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez Donalda Tuska. Chodzi tu o rzekomą zdradę, o zdradę dyplomatyczną, to jest taki paragraf tam uwzględniony. To dopiero minister musiał podjąć działania, żeby coś zadziało się w prokuraturze.
Panie redaktorze, sam składałem dwukrotnie do prokuratury okręgowej o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez premiera byłego Rzeczypospolitej, pana Donalda Tuska. Dwa razy otrzymałem odpowiedź, nie dotyczy sprawy. Więc uważam, że bardzo powoli, ale wymiar sprawiedliwości dopiero zaczął mieleć swoimi trybami i doczekamy się. Myślę, że wyrok na pana Bielawnego jest pierwszym precedensem, a następne.
No ale tu czas jest bardzo ważny, dlatego że mogą być przedawnienia niestety w niektórych sprawach.
Panie redaktorze, myślę, że nie ulegną przedawnieniu te zarzuty, które ewentualnie będą postawione.
Wczoraj właśnie w tym procesie, o którym przed chwilą wspomnieliśmy, w procesie z powództwa prywatnego przeciwko panu Arabskiemu, między innymi panu Arabskiemu, a także trojgu innych urzędników Ministerstwa Spraw Zagranicznych i ambasady rosyjskiej. Wczoraj zeznawał Radosław Sikorski. No i Radosław Sikorski jako były szef MSZ-u mówi, nie zajmowałem się organizacją wizyty 10 kwietnia prezydenta Kaczyńskiego w Katyniu i uznał tę wizytę jako pielgrzymkę.
Tak, słyszałem jego wypowiedź w telewizji i słyszałem jego hańbiącą swalenie winy na to, że zajmował się tym świętej pamięci pan Kremer chyba, tak?
Kramer.
Który zginął. Oskarżać i posądzać szefowi nie wolno swoich podwładnych.
Kremer.
Przecież on był naczelnym postawionym na tym stanowisku. I on odpowiada za wszystko, co się w tym ministerstwie działo. Jego poprzednie wypowiedzi, jego wystąpienia publiczne po prostu wskazywały na to, że był zorientowany, wiedział, kontrolował wszystko. Dzisiaj ma amnezję na ten temat.
No właśnie, trudno w to uwierzyć, żeby Andrzej Kremer jako wiceszef MSZ-u nie informował ministra o takiej ważnej wizycie prezydenta w Katyniu, chociażby z tego względu, że Platforma miała takie poczucie, tak komentowano wówczas tę wizytę jako początek kampanii prezydenckiej prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Tak to w Platformie było komentowane i myślę, że nie wierzę w to, że ja osobiście, żeby minister Sikorski nie interesował się tą wizytą.
Znamienne, panie redaktorze, że przytoczę odpowiedź pana Sikorskiego. Powiedział tak, że przytoczona jego wcześniejsza odpowiedź. Wielokrotnie radziłem panu prezydentowi Kaczyńskiemu, by udał się do Moskwy nie w kwietniu, nie 10 kwietnia, ale 9 maja, by tam uczestniczyć wśród przedstawicieli zwycięskich mocarstw i w to by byłaby odpowiednia i godna wizyta. Uważał, że śmierć niewinna ponad 20 tysięcy polskich oficerów zamordowanych bez sądu w ludobójczy sposób jest niegodna wizyty prezydenta. A przecież wszyscy poprzedni prezydenci bywali tam, składali hołd i pokazywali, że żadna zbrodnia wobec Polaków niewinnych nie będzie bezkarna, że zawsze możemy liczyć na to, że będziemy się upominać. Pan prezydent świętej pamięci Lech Kaczyński i delegacja narodowa tak uczyniły. A wypowiedź pana Sikorskiego jest po prostu hańbą.
Tym bardziej, że prezydent Lech Kaczyński już wcześniej jako prezydent Rzeczpospolitej był już w Katyniu w 2007 roku. Odwiedził to miejsce i oddał hołd pomordowanym na cmentarzu w Katyniu, ale także we wszystkich innych miejscach na Golgoty Wschodu pomordowanym polskim oficerom. Właśnie, w tej chwili, jutro kolejny dzień, kiedy będziemy wspominać ofiary zbrodni katyńskiej. Panie pośle, pan od wielu lat działa w Komitecie Katyńskim, 40 lat, tak.
Ponad 40, panie redaktorze, tak. I
Pana brat też jakby inicjował wiele miejsc upamiętniających słynny pomnik katyński na Powązkach, który w ciągu nocy zdemontowali, UB, SB zdemontowała.
wspólnie żeśmy robili tak.
Przecież to w Warszawie jest znane wydarzenie. Pana zdaniem, w jaki sposób powinniśmy jeszcze dbać o tę pamięć ofiar zbrodni katyńskiej?
Przed 2 godzinami była odprawiana msza święta z udziałem asysty wojskowej w Bazylice Świętego Krzyża diecezjalnej, po prostu w miejscu pamięci zbrodni katyńskiej. Pamięć to jest najważniejsza rzecz, o której powinni Polacy pamiętać. Pamięć, bez pamięci nie ma narodu. Bez pamięci giną całe państwa. I tu na przestrzeni 77 lat zawsze to szwankowało. To na społecznikach opierała się cała walka o prawdę o Katyniu. To nie tylko pomnik, który był postawiony na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie, ale Stefan, panie redaktorze, Stefan zawiózł do Charkowa i Miednoje dwa krzyże 9-metrowej długości wojskowym samochodem, jadąc przez całą Rosję w 1991 roku z polskimi flagami.
Takie najbardziej spektakularne wydarzenie to było.
Gdy tam dotarli, chcieli postawić, to nasi nie chcieli pomagać. Pomogli rosyjscy żołnierze uczestniczący w ekshumacjach. Te krzyże tam stoją. To też jest pokazane, jak to przebiega. Gdy była katastrofa smoleńska, przez pół roku ani rząd, ani prezydent nie zdołali postawić żadnego krzyża pamięci znaku na lotnisku w Smoleńsku. Rodziny wykonały tablicę, ta tablica została zawieziona, mówiła prawdę o Smoleńsku i Katyniu. I wtedy dopiero po pół roku została w sposób taki jak przedtem 30 lat przedtem pomnik katyński zamieniona, pohańbiona i wróciła do Polski.
Bardzo panu, panie pośle, dziękuję za tę rozmowę, za wizytę w studiu. Naszym gościem, szanowni państwo, tego wieczoru był poseł Andrzej Melak z Prawa i Sprawiedliwości, członek Komitetu Katyńskiego, a także członek Społecznego Komitetu Budowy Pomnika Ofiar ofiar katastrofy smoleńskiej i pomnika Lecha Kaczyńskiego. Dziękuję pięknie.
Panie redaktorze, jeszcze życzenia dla radiosłuchaczy i telewidzów spokojnych, błogosławionych świąt Zmartwychwstania Pańskiego.
Dziękuję w imieniu naszych widzów. Szanowni Państwo, my spotkamy się jutro w Polskim Punkcie Widzenia. Teraz życzę wszystkim dobrej, spokojnej nocy. Do zobaczenia z Panem Bogiem.